Niedawno zakończyłem badania nad cietrzewiem w Dolinie Biebrzy i w Tatrach i jeden z rozdziałów mojej pracy był poświęcony diecie cietrzewia, czyli temu, co cietrzew żre. I o tej porze roku wyszło w Tatrach z tych badań metabarcodingowych, czyli sekwencje tych roślin zostały odczytane i oznaczone, że w diecie jest borówka, wrzos, ale także pojawiały się już drzewa, na przykład jarzębina. Ale co ciekawe, nie było w tej diecie kosodrzewiny, która jest znanym, opisywanym składnikiem diety cietrzewia w takim okresie pozalęgowym. I ja to uargumentowałem w ten sposób, że nie zbierałem materiałów zimą, no ze względów bezpieczeństwa, a może to właśnie zimą cietrzew odżywia się tą kosodrzewiną. No i co, wczoraj zobaczyłem w Tatrach koguta, który tokował jesiennie, wysoko tam gdzieś pomiędzy płatami kosodrzewiny w borówce przykrytej śniegiem. I ponieważ to chwilę trwało, ustawiłem lunetę i nagrałem filmik telefonem. I na tym filmiku załapał się taki moment, kiedy on zakończył toki i odszedł sobie spokojnie dalej w kosodrzewinę. Ale po drodze widać jedną ciekawą rzecz, że wyraźnie całkiem widać mimo tej odległości dziobnął kosodrzewinę 3 razy, czyli no, nawet nie minęło jeszcze półtora miesiąca, odkąd złożyłem rozprawę doktorską, a już mam dowód na to, że cietrzew w Tatrach jednak kosodrzewiną się żywi.